Siemaneczko, jestem RafczesTV i witam was w kolejnym odcinku. Przychodzi taki dzień, kiedy chcemy coś zmienić. Mamy tutaj Hugosa, na dole Kelvina. Co za tym idzie? No dziś będziemy wymieniać nasze łaszki. Będziemy dziś wykonywać addony do Nobleman Outfitu. Przy tak potężnych markach musimy wziąć ze sobą niemałą ilość golda, bo potrzebujemy do dwóch tych addonów trzysta tysięcy tibijskiego złota. Wiem, jest to naprawdę niemała suma, ale jeśli chcemy coś zmienić w tym tibijskim życiu, to czasem musimy wydać naprawdę niezły kwit. Także piszemy do naszej koleżanki Irmany, pomocnicy Hugosa, który ja, która jest niesamowicie zakochana w Calvinie, ale o tym nie będziemy dziś rozmawiać. Piszemy hi, addon, jest, oczywiście. Następnie piszemy code. Oczywiście, że jest. Następnie, czy jesteśmy zainteresowani kupnem tego akcesorium? Oczywiście, że tak. Chcemy zapłacić, mamy do wyboru, czy chcemy płacić dziesięć tysięcy w piętnastu ratach, czy po prostu sto pięćdziesiąt golda, sto pięćdziesiąt k golda od razu. Oczywiście, że tak. Ona się do nas pożegnała, musimy iść niby tam do banku i tak dalej, ale pieniążki mamy przy sobie, także piszemy hi, akcesory, albo spróbujemy inaczej. <laughs> Addon. Czy wzięliśmy pieniążki? Oczywiście jest. I mamy pierwszą część addona bez kombinacji. Spójrzmy, jak wyglądamy. No i mamy ten płaszczyk. No tak średniawa, dlatego teraz przydałby nam się drugi addon, czyli kapelusz. Hi, addon standardowo. <laughs> Tym razem nawet nic nie musimy pisać, co jest napisane w spoilerach, że musimy wspominać o czapce i tak dalej. Nie, po prostu piszemy yes, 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 yes. <laughs> Nic skomplikowanego. Kolejny raz piszemy hi, addon.
Mamy sto pięćdziesiąt golda oraz dostaliśmy osiągnięcie arystokrata. Spójrzmy, jak ten addon outfit nasz cały się prezentuje. Całkiem nieźle, zupełnie inaczej, choć jestem strasznie przyzwyczajony do Recruiter outfitu, ale ten wygląda w miarę znośnie. Odcinek nagrałem na szybko, jak widzicie jest wczesna godzina poranna, dzisiaj w niedzielę. Nagrywam ten odcinek tylko po to, by nie mieć pustego tygodnia, a że ostatnio naprawdę bardzo dużo trenuję i mam wiele bardzo innych zajęć, że nawet nie mam kiedy odpalić kompa i posklejać odcinku, bo mam kilka w zanadrzu. W następnym tygodniu na pewno będzie w środę i w sobotę odcinek, później kolejny tydzień będzie co, co drugi dzień i tak dalej, a później pomyślimy o jakichś innych, ciekawszych nagrywkach. Jeśli macie jakieś pomysły, o czym mógłbym nagrać, jakieś poradniki, może opisy miejscówek i tak dalej, no to śmiało piszcie w komentarzach, bo mi powoli pomysły może się kończą. <laughs> Dlatego miło by było, jakbyście coś tam napisali, co byście chcieli zauważyć, więc życzcie mi, żebym miał bardzo dużo tego czasu i żebym dawał radę ogarnąć wszystko, co aktualnie mnie otacza. Także kochani, dziękuję za uwagę, do usłyszenia. Miło by było, jakbyście zostawili łapę w górę. Na razie, cześć, hej!